Cześć, Sebek z tej strony. Dzisiaj znowu sobie nagram z innej perspektywy. Dokończę tego boksa już do końca. Mam tu 10 saszetek. <clears throat> Żeby nie było, że tak ciągle tak samo się nagrywa, bo już mnie to nudzi. Twarzy mojej nie muszę pokazywać, bo i tak wiecie, jak wyglądam. Widać boksik? Widać. <clears throat> Dobra. No stójżeż. Pierwsza saszetka. Co my tu mamy? Jest to Iniesta. Dobra, lecimy z tym koksem. Trochę naśmiecimy. <clears throat> Potem oczywiście posprzątam. Bazówki, nie ma nic. Wow, wow, wow. Jest Game Changer Wayne Rooney. No super jest ten boksik. Wayne Rooney, gdzie go my tu damy? Dobra, na razie go damy. O, czekajcie, muszę sobie sprawdzić, czy ja go w ogóle mam. Bo kurde, nie pamiętam. O, właśnie miałem schować. Czekajcie, muszę schować tego Neymara. Zapomniałem. Czy ja mam... No nie mam go. No i zarąbiście. Trzeba go będzie potem gdzieś tam schować. Nie wiem, w którym miejscu jest, potem sobie sprawdzę. <clears throat> Gdzie moje saszetki? Tu są moje saszetki. No to jest Game Changer, którego nie ma. Wayne Rooney. Zarąbiście. O, jest Bastian Schweinsteiger, którego chyba też nie mam. Dobra, będę tutaj rzucał te lepsze karty, potem sobie sprawdzę. Bazówki, nieważne. Czekajcie, kurde, śmiesznie się tak nagrywa, <clears throat> ale szczerze mówiąc, trzeba coś powymyślać, bo tak nudno jest ciągle nagrywać tak samo. Olimpiakos. Widać? Widać. Czy coś tu jeszcze mamy? Nie, bazówki. Dobra. Kolejna saszetka. Tym razem Robben. Pokazuje paluchem. Ny, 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 ny. <laughs> Dobra. <clears throat> Rising Star tylko. No może być i Rising. I bazówki. I jest i Kubuś Błaszczykowski. <clears throat> Sorry, coś mnie tam gryzie gardeło. Znowu Rising Star Nastasic z Manchesteru City. Widać facjatę gościa? Widać. Dobra. Ej, no dajcie jeszcze jakąś fajną kartę. Jest Wayne Rooney, ale już na zwykłym. Na bazowej. Tam zostało mi jeszcze... O, jeszcze 4 i ta piąta.
No, powtórka. <clears throat> Dobra, no na razie coś słabo. Pepe tu z opaską kapitana. Kurde, co zrobić z tymi bazówkami? Nie wiem, muszę coś z tym zrobić. Muszę się tego pozbyć jakoś. Ła, tam poleciał. Ola John. <laughs> Rising Star. Z Benfiki. Dominguez, Kagawa, Mangala. Oj, de hell. Dobra. No co on ma tutaj? Aha, zaczesał się tak dziwnie. Trzy saszetki. Iniesta. A właśnie, Top Mastery tutaj można trafić jednego na 23 paczki. No to jeszcze legenda 1 na 80. O, co tu mamy? Gonzales z Porto, fans favorit. Nie ma nic. Dobra. Ostatnie dwie saszetki. I dwa razy Messi będzie. Dywan wygląda jak śnieg, co nie? <laughs> Jest i Kaka z Milanu. Impact. Ale chyba coś mu tam nie... On chyba coś mi się wydaje, że on chyba przeszedł gdzieś indziej. Coś gdzieś mi się tak obiło uszy. Chociaż ja nigdy nie byłem za tym piłkarzem. Dobra, został mi ostatni Messi. No i co? Jak myślicie? Będzie coś fajnego czy nie? Otworzę sobie może tak jak... O, dobra. No, jest jakaś karta odwrócona. <clears throat> Gips. Coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> Nie chce mi się gadać. I tu będzie goalstopper. Jest to Diego Lopez, jeszcze w barwach Realu Madryt. Bardzo fajne w ogóle zdjęcie, takie rzuca piłkę. No i co? Unboxing taki trochę inny. Ale jak wiecie, to ja lubię robić takie rzeczy. Bałagan spory się zrobił. Trzeba teraz to wszystko ogarniać. Boksik otwarty, zaliczony, udany. Więc co? Ja jestem zadowolony. Trafiło mi się trzech top masterów, legenda Rui Costa, chyba dwóch game changerów, no i wiele, wiele innych kart, które na pewno mi się przydadzą. Co ja miałem jeszcze zrobić? Aha. To są karty, które muszę posprawdzać, czy ich nie mam. Więc będę miał zaraz co robić, ale na początek muszę iść zrobić pranie, bo nie dostanę kolacji. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć!